Dziś do odblokowania mamy Sony Xperia E. Najpierw w telefonie musimy sprawdzić licznik prób, czy czasem nie jest zablokowany, czy będziemy mogli wpisać kod do telefonu. Taki licznik możemy sprawdzić za pomocą kodu, który użyjemy teraz. Gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, 7, 3, 7, 8, 4, 2, 3, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka. Pojawia nam się ukryte menu. Wybieramy pozycję Service Info i pozycję simlock. Widzimy ukryte menu, kilka pozycji. To, co nas najbardziej interesuje w tym telefonie, to to, że przy polu Network jest piątka, czyli mamy jeszcze 5 prób na wpisanie kodu i nasz simlock jest właśnie na pozycji Network. Przy pozostałych pozycjach są 0, ale widzimy x-iki, czyli te simlocki są odblokowane. Najważniejsze jest to pole, przy którym mamy zaznaczoną jakąś pozycję. Jeżeli byśmy tu widzieli 0, to znaczy, że nie możemy telefonu odblokować za pomocą kodu. W tej chwili wpiszemy kod do telefonu. Musimy włożyć do niego kartę z innej sieci. Telefon działa w Orange. My włożymy sobie do niego kartę Playa. Telefon nas poprosi o kod SIMlocka po włączeniu. Na simlock24 jesteśmy w stanie odblokować każdy inny telefon, Sony, Sony Ericsson, bez znaczenia na sieć, nie ma sieć tu większego znaczenia. Najważniejsze jest to, aby sprawdzić przed zamówieniem, czy jest jeszcze licznik prób w telefonie, ponieważ jeżeli nie będziemy mieli już prób na wpisanie kodu, nie da się takiego telefonu odblokować niestety za pomocą kodu. Często ludzie, nie wiedząc o tym, że prośba w telefonie po włożeniu innej karty, prośba o PIN to jest prośba o kod. Ludzie wpisują kod, blokują sobie licznik, ponieważ każdy Sony ma 5 lub 10 prób na wpisanie kodu. W tej chwili telefon nas prosi o kod PIN do karty SIM odblokowujący sieć. I bardzo ważne, nie jest to kod PIN do karty SIM, tylko to jest kod PIN, który odblokowuje nam sieć, czyli właśnie SIMlocka. My już w tej chwili mamy kod do tego telefonu, zaczniemy go sobie wpisywać w tej chwili. Ważne, żeby każdy miał świadomość, że kod jest różny do każdego telefonu. Jest on przypisany do numeru e-mail i wpisując ten kod, który ja teraz wpisuję w każdym innym telefonie, będzie to skutkowało zablokowaniem licznika. W tej chwili wpisaliśmy sobie kod, klikamy odblokuj. Odblokowanie sieci dla karty SIM powiodło się. Telefon zacznie nam działać w tej chwili w Playu. Zaraz się pojawi zasięg. Czekamy sobie jeszcze chwilę. Już dostaliśmy jakąś wiadomość. Mamy Play widoczny. Jest zasięg. W telefonie można wykonywać połączenie. Odblokowanie SIMlocka kodem w